A chuj, na szara robię.
Nie, kurwa!
Co się stało? Kochanie.
H dwa K wygrywa.
<laughs> To źle?
Hmm.
Czy to źle?
Nie wiem.
Dlatego tyle wychodzi.
Mi zostali.
Jest jakoś do zagrania.
Już jest.
Wow, Clay! Holy fuck!
Co zrobię?
Z, to, z Tristana sobie skoczyła, a ten dał flasha z flayem.
Że widział flash, tak?
Wow. I przerwał jej skok. Pierdzielony. Nice. Dobra to.
Play właśnie.
Pod oknem. Pod oknem! O! Jezus Maria!
Co tu się stało?
I nitro jeden na jeden, a on jest słaby, no. Bany dostaniecie za to. Skowyrysa, mówiłem pod oknem.
Ja, ja, ja myślałem, że po prawej stronie, że on nie przeszedł.
Powiedziałem pod oknem.
Jakiś, jaka saju ofensywa odpalił jeszcze, kurwa.
Saju. Saju. Opamiętaj się.
Zostaną i będą grali i będą kopać, ale tylko dla koneserów już Gangplank. Cannon Barrage. A jeszcze mu arkę zmieniają. Cooldown increased. dwadzieścia sekund. <laughs> Kurwa. Ale mu pocisnęli. Ale temu Gangplankowi po... Jeszcze mu damage zmniejszyli. O kurwa, koniec. Nagrobek, poproszę nagrobek. Nagrobek dla Gangplanka. To jest koniec. To jest koniec Gangplanka. To jest koniec. Nie, ja myślałem, że tylko to zmienili. A oni jeszcze, jak mu to zmienią, to już jest chuj. To już...
Bo ogólnie tak było.
Widzisz, Osa, pani Irka potrafi się zachować.
Tosiek, powiem wam tak, Tosiek zdradził Irkę, to jest Irka tutaj, przed wami, to jest Irka, zdradził Irkę z Edytą. Mają teraz dziecko, a Tosiek y, potem się rozwiódł y, i został z Edytą, a Irka mu nie mogła tego wybaczyć, pomimo tego, że nadal myślała, że to trochę jej wina z racji tego, że ona mu nie dała dziecka, nie? Czajcie, o co chodzi.
Widzisz, Osa, pani Irka potrafi się zachować.
Pojebane.
Wie, że przy koniaku przyjemnie się rozmawia, nawet o trudnych sprawach. No, to wy sobie pogadajcie, nie? A Jako człowiek interesu oczekuję czegoś w zamian.
Czego? Przecież ja nic nie mam.
No, tego bym nie powiedział.
Mam z panem pójść do łóżka.
Rozczarowuje mnie pani. Hmm. Nie sądziłem, że jest pani aż tak szybka.
Kurwa, Irki byś nie przeleciał! Janusz, nie odpierdalaj!
Dywan jeden.
Skąd zabierz? Domek?
Nie, dywan leży, a teraz jeszcze chyba Tetris.
Domek leży.
Wyszedł, wyszedł przez smoła, kurwa, to nasz.
Jeszcze jeden na
Jak już się rozkręcił.
Na plecy. I to oni takiego kurde makiego rzucili.
Ja head tylko rzucałem. Standard! Albo nie. Nie standard. Ławka, ławka, Paweł. Nie rób tego nie, nie, zostaw, zostaw!
Ty gnoju, ty!
Nie! Dobra!
Nie?
Środek. Dwójka wchodzi na galę. Będzie próbowała zeskoczyć do respa. Ich nie powinni was tam pościągać. Dwójka wjeżdża środkiem na B i jeden zamyka od B.
Najpierw we czterech zajmujemy środek, a później cofają dwóch na galę, tak?
Tak. Jeden zajmuje trupę, w czwórkę zajmujemy środek, dwójka wchodzi na galę, z gali zeskakuje do respa, dwójka wbiega środkiem, oczywiście to zrobimy w miarę timingowo i jeden zamyka od B.
Kupić smoka na galę, żeby przez smoka przeskakiwać, czy na jolo?
Możesz, smoka Flesza i zeskoczyć, nie?
A może zagramy raz długa?
Dobra. Mhm. To mi się wydaje, że Pago się Pago z takich akcji misji.
Psia jucha.
Dobra, ja mogę od B wchodzić.
Dobra, ja wejdę w takim razie od środka.
To ja, ja jak...
Jeszcze nie.
Proszę, proszę.
Jeszcze nagrywam film. I ci wysyłam na WhatsAppie. A później na YouTube. Jerzy, ale tak nie tak, że ryska. Tylko blacha wgięta, tak? Tak bym jeździł tym gwoździem, by ci po tym aucie bym ci jeździł.
Ty, ty żebyś na maskę się wdrapać, to kurwa taboret musisz wziąć.
No. O. To wezmę sobie taboret.
Trzy kampy. Jak na tą minutę, powinno być już czterdzieści. O nie, idzie tu. Chodź, najebiemy ją. To jest ten moment. Ona nie ma wardów. Kurwa, upadniesz. Za te wszystkie... Ona wie! Nie! Wypierdalaj, chodź tu, bo się zdenerwuję zaraz. Co to kurwa jest? Zrób coś. Gdzie? Ech, ja pierdolę. Upadek.
Please? Please? Kurwa! Kurwa! Sorry, ale się stiltowałem teraz, no. Przepraszam. Przepraszam. Ach, te pięści.
Strzelcem, musicie być strzelcem! Musicie środek mapy wychodzić i na heady. Nie bać się, tak Janusz mówił. Środek mapy. Nie mogą cię zabić, ty ich zabijasz. Nie dadzą rady, jesteś aimowo lepszy. Pa, cyk. Cyk, środek mapy wychodzę, trzech kasuję. Najmocniejsi jesteście. Środek mapy, dawaj na solo. Kto? Zobacz, co ja z nimi robię. Na środku jestem, zabij mnie, spróbuj któryś. Tak to się robi. Na YouTube. Poradnik jak strzelać na imię. Krótki filmik, ale konkretny. Nie chowasz się, nie kutasisz. Środek i na heady. Nie mają szans. Pa, co się dzieje? No.